Cześć, z tej strony Justyna.
Oraz Łukasz z Otouczelnie.
W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam wszystko na temat studiów ekonomicznych.
Obszar kształcenia nie sprowadza się jedynie do kierunku o nazwie ekonomia, bo wśród kierunków ekonomicznych znajdziemy również takie jak ekonometria, finanse i rachunkowość, a nawet bankowość i finanse.
Studia ekonomiczne realizowane są wedle podziału na stopnie. Mogą być to studia licencjackie oraz studia magisterskie. Podział ten odpowiada założeniom systemu bolońskiego obowiązującego w krajach należących do europejskiego obszaru szkolnictwa wyższego.
Z tego podziału płynie wiele korzyści. Studenci mogą zakończyć naukę po studiach pierwszego stopnia, czyli licencjackich, lecz mogą ją również kontynuować od razu po studiach pierwszego stopnia lub po przerwie na studiach magisterskich. Taka forma daje studentom bardzo dużą elastyczność, ponieważ na drugim stopniu studiów mogą wybrać zupełnie inny kierunek, niezwiązany z tym pierwszym. Odchodząc od podziału na studia pierwszego oraz drugiego stopnia, dla tych, którzy chcą jeszcze dogłębniej analizować pewne zagadnienia, które ich interesują, warto rozważyć studia podyplomowe.
Studia podyplomowe są jednym z najczęściej wybieranych form kształcenia, które możemy realizować po posiadaniu już dyplomu ukończenia szkoły wyższej. Zazwyczaj studia podyplomowe trwają dwa semestry, jednak w zależności od tego, jaki kierunek studiów wybierzecie i na jakiej uczelni, mogą one trwać dłużej.
Jeśli interesuje Was kariera naukowa, warto rozważyć szkołę doktorską. Studia doktoranckie będą wtedy trwać od dwóch do czterech lat. A w jakim trybie możemy studiować?
W Polsce możemy studiować w trybie stacjonarnym, czyli dziennym. W takim przypadku uczęszczamy na zajęcia od poniedziałku do piątku w godzinach porannych lub popołudniowych. W przypadku studiów niestacjonarnych, czyli zaocznych, uczęszczamy na uczelnię w ramach weekendowych zjazdów zazwyczaj co dwa. Na pewno interesuje Was, gdzie możecie studiować kierunki ekonomiczne. Odpowiedź jest bardzo prosta. W Polsce możecie je studiować zarówno na uczelniach publicznych, jak i niepublicznych, których jest bardzo wiele.
Do popularnych uczelni ekonomicznych w Polsce należy zaliczyć Szkołę Główną Handlową w Warszawie, Uniwersytet Ekonomiczny w Krakowie, a także Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach oraz Uniwersytet Ekonomiczny w Poznaniu.
Aby dostać się na studia ekonomiczne, trzeba przejść przez kilkustopniowy proces rekrutacji. Pierwszym etapem jest oczywiście konkurs świadectw maturalnych. Wyniki z wymaganych przez uczelnię przedmiotów maturalnych są przeliczane na punkty, po czym ustalane zostają progi punktowe, powyżej których zostają przyjmowani kandydaci na studia. Oczywiste jest, że w przypadku studiów ekonomicznych najważniejszymi przedmiotami maturalnymi są matematyka i język obcy.
Wymagania rekrutacyjne mogą różnić się w zależności od wybranej przez Was uczelni. Po więcej informacji na ten temat zapraszamy Was na oto.
Pewnie zastanawiacie się, ile kosztują tak naprawdę studia ekonomiczne. Tak jak nic w życiu nie jest za darmo, tak samo zdobycie wyższego wykształcenia również kosztuje.
Kształcenie stacjonarne, ale na uczelniach publicznych jest bezpłatne, jednak w momencie, kiedy zdecydujemy się na studia niestacjonarne, musimy liczyć się z tym, że musimy za takie studia zapłacić. Koszty są różnorodne w zależności od tego, na jakiej uczelni podejmiemy kształcenie. Będzie to od około trzech tysięcy czterystu złotych do nawet dwunastu tysięcy złotych za jeden rok studiów.
W przypadku uczelni niepublicznych zarówno studia stacjonarne, jak i niestacjonarne zazwyczaj są odpłatne. Jednak czy są to jedyne koszty studiowania?
Oczywiście, że nie, bo jeżeli nie mieszkacie w mieście, które jest ośrodkiem akademickim, ale musicie się przeprowadzić dopiero do takiego miasta, to stoicie przed wyborem, czy wybierzecie mieszkanie, czy też akademik, za który oczywiście musicie zapłacić. Doliczcie również do takich kosztów chociażby koszty transportu, czy też koszty dodatkowych zajęć typu kursy języka obcego albo rozwijające Wasze pasje. Podsumowując, koszt studiów to nie tylko koszt czesnego, czyli opłaty za te studia, ale również inne dodatkowe elementy, które zawsze warto sprawdzić, zanim podejmiecie się studiów w danym ośrodku akademickim. Bo wśród tych kosztów znajdziemy między innymi koszt zakwaterowania w mieszkaniu czy w akademiku, ale również koszty transportu oraz koszty wyżywienia. Zwróćmy też uwagę na to, że absolwenci studiów ekonomicznych nie mają problemu ze znalezieniem pracy w różnych sektorach gospodarki.
Pamiętajmy o tym, że obecnie każde przedsiębiorstwo oraz firma muszą opierać swoje działanie na szczegółowych analizach ekonomicznych. Możliwości zatrudnienia dla absolwentów kierunków ekonomicznych są naprawdę szerokie. Do najczęściej wybieranych zawodów należą między innymi przedsiębiorca, księgowy, menadżer, rzeczoznawca majątkowy, pośrednik w obrocie nieruchomościami, analityk biznesowy czy ogólnie pracownik banku.
Kierunki ekonomiczne są żywą nauką, które nie mogą być oderwane ani od rzeczywistości, ani od szybko zmieniających się nastrojów społecznych. To właśnie stąd są tak bardzo popularne pod względem zatrudnienia.
Według wielu raportów, między innymi Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, zawód ekonomisty jest uważany za zawód przyszłości. Z tego powodu absolwenci kierunków ekonomicznych nie powinni mieć problemu ze znalezieniem zawodu zgodnego ze swoim wykształceniem.
Jeśli zatem chciałbyś objąć jedno z wcześniej wymienionych przez nas stanowisk, jest to z pewnością kierunek dla Ciebie. Czy warto więc w ogóle iść na studia? Myślę, że na to pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi.
Na studia warto iść bowiem przede wszystkim wtedy, jeżeli czujemy, że wiedza i kwalifikacje, które zdobędziemy podczas całego procesu kształcenia, znacznie poprawią nasz start na rynku pracy. A czy warto iść na studia ekonomiczne?
To z pewnością dużo węższe pytanie. Ten profil kształcenia może przynieść wiele satysfakcji osobom, które mają analityczny, ścisły umysł, które nie boją się rozbudowanych tabel, śledzenia czy nawet analizowania wszelkich statystyk. Studia ekonomiczne biją rekordy popularności, głównie ze względu na perspektywę zatrudnienia.
Nie oznacza to jednak, że każda osoba, która wybiera studia o tym profilu, będzie z nich czerpać satysfakcję.
Studia ekonomiczne wydają się idealnym wyborem dla tych osób, które nie boją się nie tylko intelektualnych, ale także i tych zawodowych wyzwań.
Poza tym osoby posiadające szeroką wiedzę na temat funkcjonowania pieniądza zazwyczaj posiadają również wiedzę, w jaki sposób je można zarabiać. Jeśli ktoś nie znajduje już innych argumentów przemawiających za tymi studiami, to właśnie ten powinien rozwiewać wszelkie wątpliwości. Niezależnie od tego, na jaki kierunek studiów ekonomicznych się zdecydujecie, pamiętajcie o tym, aby sprawdzić, jakie są zasady rekrutacji na poszczególnych uczelniach.
Po więcej szczegółowych informacji dotyczących rekrutacji na studia ekonomiczne zapraszamy Was na naszą stronę internetową otouczelnie. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach i pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał. Do zobaczenia!